Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj przewalamy dużo coinsów. Dlaczego? Bo mnie stać. Wydałem już 400 tysięcy, więcej, 500 koła wydałem, ale czemu nie mogę wejść? Aha, dlatego. Wydałem 500 tysięcy, bo mówiłem, że zrobię wam te rozbudowy 20 razy 8, 2, ale nie miałem kart i wyszło mi ich tylko 10. Więc stwierdziłem, nie ma opcji, nie wydam więcej na to pieniędzy. Nie, nie, nie. Coś tam na pewno potrafiamy, więc no <laughs> pewnie zrobię więcej nie wydając. To by było bardzo fajne. Jeszcze po 10 takich wymiennych pak, a dawaj jedną testową, no to taki pewnie będzie widok. O, to sobie pootwieram chwilę, póki jest czas i powiem wam ważne rzeczy, bo słuchajcie, wbiliście 80 lajków, więcej, było 200 w ogóle, dość dużo wyżebrać mi się udało od was. To znaczy, że film się pojawia dzisiaj, ale jeżeli pod tym filmem będzie 90 lajków, to film jutro o 18 również. Więc takie daily, lajkowo żebrane, zostaw lajka, jak chcesz film jutro o 19, o 18, przepraszam, bym się pomylił. 90 lajków i film będzie, to jest sprawa numer 1. A sprawą numer 2 jest wydawanie pieniędzy na paczki ze sklepu, bo mówiłem, że kupię. Pytałem, jaką pakę kupić. No a tak po chwili na myśl stwierdziłem, ty no ja zrobię ankietę, nie? Jakieś wrzucę paczki drogie, jakie byście chcieli. No i zrobiłem ankietę i wygrała oczywiście najdroższa paczka, bo jaka inna mogłaby wygrać w ankiecie? Więc paka za 500 000 będzie dzisiaj otwierana na odcinku. Więc możesz dać suba, jak nie chcesz takich rzeczy przegapić i zaglądać na społeczność, jak chcesz wziąć udział na przykład w takiej ankiecie i wybrać paczkę. To wy wybieraliście, to nie ja.
Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do EAFC w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, polecam.
Ale myślę, że zrobimy coś takiego ogólnie, że jeżeli ta paczka się zwróci, to w następnym odcinku, na następny odcinek w sensie, będzie kolejna ankieta. Czy jakąś paczkę, jaką paczkę kupić, nie jakąś, wtedy to już na pewno jakąś. No ale jeżeli gówno w niej trafię dzisiaj, to nie będzie żadnej ankiety. <laughs> I ogólnie to myślę, że poza tymi rozbudowami robienia i tak dalej, zajmiemy się Kevinem De Bruyne, bo mamy, jest niedziela, a dużo potrzeba na Kevina De Bruyne. W ogóle jest też fajny Tomek Młynarz, wejdę pokazać. Bo do piątku 13, o, piątek 13 jest, <laughs> ho, baben. Nie no, ja nie wierzę w takie rzeczy, jakby bez różnicy mi to, ale może komuś robi to różnicę. Ale dobra, nieważne. Jest Tomek Młynarz i Kevin De Bruyne. Mega drogie SBC, ale do składu naszego za te 20 milionów, to jest 1,5 miliona za De Bruyne'a i milion za Tomka Młynarza, a pomocników mamy dość tanich. No Parejo niestety nawet się nie łapie z ceną, ale no niestety. Więc jakbyśmy tych pomocników podmienili, to już by było dość blisko, bo tu mamy 4,5 bani, no trochę wydamy na paczkę, ale jeszcze <coughs> kłaczek. Co jeszcze mam na liście, wiem, pamiętam o nich, cały czas drożeją, więc ich na razie nie sprzedaję. O, Ederson 8,8, jego akurat sprzedam, 8,6 to bym wziął. No powiedzmy, że po naszych wszystkich wydatkach, po zagraniu FUT Champions jakieś 6 milionów, może 5800 będzie, więc tyle będziemy mogli wydać na jakiegoś na przykład Van Dijk'a, Totsa i Yamala, żeby skład uzupełnić do końca i nie iść z buta do Hiszpanii na mecz. No, to tyle z ogłoszeń parafialnych, trafiamy teraz jakieś mocne karty. W ogóle nie wiem, czy mi się głos nie zmienił, w sumie wstałem półtorej godziny temu, ale jakoś Powinienem już być ogarnięty niby, ale nie wiem. Tak słyszysz tak trochę dziwnie. Możesz napisać? O, bekę trafiłem. Ha, to beka. Dobra, paczki tak zwane śmieciowe już chyba poszły. No poszły. To czas na lepsze. Jeszcze w ogóle za zadania będę miał do odebrania. Zapomniałem odebrać. Dobrze, że mi się przypomniało. No, pierwsza paka 20 razy 8, 2 plus do dupy. Jest chociaż da. I to jedyny duplikat. Oj, ale to będzie dobry film na pewno. Jak taki Daniel jako jedyny rodzynek jest w duplikacie, zaraz tu wypada jakiś nie wiem kto nawet. Nawet nie chcę zgadywać. Tu będą miliony. Co za wiadomość od widza? To nie moje konto, ale zaliczmy tego Buffona, please. Mogę do filmu, pozdrawiam. Zajebisty film robisz, nie jestem babskiem. Jakbyś był babskiem, to nie byłby problem. Ale nie wiem, czemu żeś to napisał. Nie będziemy zaliczać Buffona, nie? To nie jest, Buffon nie jest tocem, nie można zrobić z niego toca, nie zaliczamy. Tak nie może być. No, zaraz mi się magazyn zapełni. Ciekawe, co ja zrobię z Team 8.2. Ja chyba pójdę robić informy w ogóle, te Team of the Week 8.4+. I jak trafię z niego 8.5 albo 8.6 informy, <laughs> to będę je wrzucał do kolejnej wymiany, bo nic innego z 8 trójkami, czwórkami i szóstkami za bardzo nie zrobię. A tu tyle ich jest, zaraz trzeba będzie wymienić. I żadnego toca jeszcze nie trafiłem. A już dużo poszło paczek, tak dużo poszło. No w końcu, nareszcie, witam serdecznie. Jakaś pani sympatyczna Meta Bokeli. Dobra, ona toca nie ma, to jakoś tam niepotrzebne mi to. Ale jako toc pierwszy dzisiaj wyjdzie nam brąz. O, podobno kobiety lubią brąz, ale ja wolę Jamala. Jak coś to nie wychodzi z meczów, jak będziesz grał FUT Champions, bo za 13 meczy jest pik 1 z 5 premier. No patrz to, pa. W ogóle odpaliłem te FUT Champions, grałem wieczorem w sobotę, czyli w najgorszym momencie. Poszło mi do dupy. No nie będę się tłumaczył, że grałem gówno. I wiesz co jest najlepsze? Przeczytałem ten komentarz przed odcinkiem. Tylko już było kuźwa za późno, z 3 meczy wyszedłem i sobie nie odbiorę, nie? Ale odbierzmy te piki. To jest Saudi Arabia, albo co to jest? To są kobiety tylko? Nie, Serie A, aha! Ej, ten Kin? On wygląda? Wygląda nieźle. Ile jesteś warty? A, no to sobie sprawdzę na Futbin. Ty, 200 kapci. Okej, fajnie. A MLS i Saudi League, Messi, Ronaldo. Tyle mnie interere, nie? Jak będzie... No... Jest Daniel, co nas A wezmę go, bo podniecę. <laughs> Dobra, Ligę i Ligę E kobiety. Ousmane Dembele. Dembele. Albo ten, jak on miał ten typeś Peneves. Gówno Andrzej Santos. Dobra, ty, to ja może to wszystko podbieram teraz, bo później zapomnę. Overtungen. <laughs> Nice. Podstawa Ultimate Team w ogóle. Ty, ja tego nie odebrałem, ale chyba nie chcę się tego teraz odbierać. 7-5 plus rzadki piłkarz. A, ta, w czerwcu będę otwierał. O, a może ten pik 2 z 3 8 5, co tu trzeba?
8, o, to akurat wjadą tutaj gówna, co trafiłem. 8, o, tak jest. Od razu po jednym będziemy otwierać, bo tak wychodzić, wchodzić, wejdę, wyjdę, to nie chce mi się. Mamy Alisona i to tyle z fajnych. A 8-6, dobra, fajne. W ogóle ja tak powiem, ja chyba będę... Jak z tego pika wypadnie 8-6, albo wyciszę telefon, sekunda, a to miniaturka na dzisiaj przyszła. <laughs> Jak będę miał do wyboru 8-9 albo 8-6, to ja biorę 8-6. Tego. Bo potrzebne. Let's go. A tego skipnijmy sobie. O, długo się otwierał. No i co? A, 8 piątki better chyba. I ostatni pik 8-5, 2 z 3. Oby się zwrócił. O, zwróci się. Nie, no nie wiem w sumie. No, chyba biorę tak. Już to za papaj na miniaturce. No była taka miniaturka. A tak się wylosowała akurat. Tak podkręciłem. Gdzieś widziałem ulepszenie TOTS Premier League, bo to TOTS MLS lub Saudi League. Nie ufam temu SBC, ale zrobię, no. Trzy paczkę wymienną za 5 koła, ale w ogóle dobra, tyle tych wymiennych, gównianych paczek jest. Przecież jak ja to wszystko z Quickselluję, to znowu zarobię 200 koła z Quickselli. Gdzieś tu jeszcze, o właśnie, ulepszenie TOTS Premier League. Karty, aha, z wyjątkiem mistrzostw FUT, to ja nie mam toców, patrz. Kogo ja mam tu oddać? Tadicia mojego? Tak to ja mam same te czerwone. Antony? Nie mam. Kurtuły nie chcę dawać. Dobra, wezmę z listy. A nie mogę, bo wystawiłem, to kupię, no. Bo nie kupuję, przecież trafię zaraz, co ja, kurde, będę marnował 20 tysięcy. To przecież ja mam paczkę z tym Tocem, MLS albo Saudi Liga, to przecież i tak mi wypadnie pewnie gówno, to przecież przepalę. O, klasik. Klaser, kto jest w ogóle tu bramkarzem? Castells. Dobra, w sumie jak już jesteśmy przy tych pakach, trochę otwórzmy, bo się miejsce w magazynie zwolniło, 1000 końców jeszcze wpadło. Nie, no mówię, tak się zarabia dzisiaj. Ma spoko filmy, fajnie się ogląda, pozdro. Pozdro dla ciebie, Fiderek17 i pamiętaj, 90 lajków pod tym wideo, które wjechało dzisiaj. Chyba że oglądasz to jutro, to wjechało wczoraj. 90 likes i kolejny odcinek, 18 godzina, dzień następny. Daily, przedłużane, za lajki żebrane. Nie no, ja nie dostaję toców w ogóle, żadnych, żadnych, nawet tych gówien 9-5, ja nie będę miał z czego De Bruyna zrobić. To są dramaty. No i co ja z tego? Ja tylko z tego mogę podkręcić te 20 razy 8-2, z czego mi nic nie leci. Patrz, idę otworzyć teraz. O, 20 razy 8-2, cyk, jeszcze 6 takich mam. I co? I gówno, dokładnie tak jest. I nawet walkoutu nie było. No te 8-2 to do Quicksell, 8-3 też, przecież mi się zapcha magazyn, 5 paczek i koniec challenge'u będzie. Dobra, nic nie leci. Niespodzianka. Idziemy teraz po paczkę za 500 kapić. Ale najpierw ta za 30 coins. Aha, co? I gówno. <laughs> Ha, klasik. Dobra, tylko która to była? To nie była ta z limitów globalnych, nie? Na pewno. No to kupujemy. Paczka za 500k, proszę państwa. Jest poważnie. Tak wybraliście w ankiecie. 2 TOTS Ultimate, 10 razy 8 6 plus i 2 razy 8 9. Niech się dzieje. Proszę bardzo. Jest kobieta. Oby putejarz chociaż. Ojej. Ojej. To nie wygląda dobrze. To jest chyba 9-5 i tak, więc duży overall. No ale właśnie, co będzie dalej?
Ja pierdolę. Jeszcze Simon. Wow. Wow. Nie kupujcie tego gówna. Aż mi się przykro zrobiło teraz. Delikatnie. Ja liczyłem, że to będzie wielki odblok dzisiaj. A jedno wielkie gówno się dzieje. Jeszcze jak ja pomyślę, że nie wiem, czy wbiję 8 winów w tym tygodniu, <laughs> bo mi nie idzie totalnie. Ostatnio walczyliśmy o 11, było 10 na pewniaku, czasem 9, ale to wiesz, to... A teraz to nawet nie wiem, czy będzie 8. Dobra, bo mam pełny magazyn, co? De Bruyne? Nie no, przecież z czym ja zacznę tego De Bruyne? Tutaj co trzeba, no to wolę tego nie brać. Dobra, ty kręcę informy, idę na webapa poprzepalać jeszcze 8 szóstki, piątki i tyle. No ta, Team of the Season, tyle kart, nie? A ja pierdzielę. Ej, nie mogę przeboleć, że pół miliona, tak ja handlowałem i... Dobra, nieważne, dupa. Nie mogło dać jakiegoś kurde zioma za chociaż, nie wiem, 300 koła, żebym se na ławę go dał do tego składu, żeby mi pomógł chociaż trochę. To dało 3 bolce, no, bolców, bolcary. Ale przynajmniej nie duplikat Mekambe, nie? <laughs> To chociaż tyle. Ja powinienem chyba zostać komentatorem meczy w CS-a, nie? Ja lubię oglądać CS-a, lubię drzeć ryja. To odnalazłbym się. Coś nie coś potrafię, coś nie coś grałem. A nie, kurde, wydaję kasy na paczki, nic nie trafiam. Co to w ogóle jest? Zara, kurde, zmieniam profesję, jadę w Bieszczady i chuj. No zobacz, no 20 razy 8-2 otwieram, czwarty raz teraz i nie ma totsa nawet. I co to do chuja, no ile tych duplikatów? Jeszcze z listy se ściągnąłem niechcący. W końcu. W końcu. No ale bądź kimś solidnym. Hegerberg wiadomo, że nie toc. To chociaż wiadomo, że nie będzie to jakaś baba nic nie warta, nie? Ale kto jako drugi? No, podnieś na duchu. Dawaj, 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 Diaby. No karta fajna, ale ja znam cenę, no. Ja znam cenę, 80 klapków był. O, to może źle popatrzyłem, może podrożał, no ale no i to tak nie jest dużo. Ale dwóch z rzędu to nie da, bo po co? Po co? Jest tyle kart do trafienia, no. Zaraz będę miał 20 paczek z informami, bo ja je nakręcę, bo ja nie mam co robić z tymi 8 duplikatami. Już stwierdziłem, dobra, bo wywalałem przed chwilą, ale nie będę wywalał, będę kręcił te informy. No to se pokręcę. Jak to mawiają, informów nigdy za mało, nie? No to ja będę miał za dużo. Pamiętacie w ogóle, że my mieliśmy dzisiaj De Bruyne'a zacząć? Mieliśmy. Zaczniemy. Ciekawe ile zrobię. 2, 3. W takim tempie to ja nie wyrobię, jak ja nie będę foderu kupował autentyk. To jest... Ja nie wiem. Ja nie wiem jak to zrobić. To już było tak blisko, tak blisko. Był skład warty 12,5 miliona i miałem 6 baniek prawie. No. I co? I mi spadło 3 miliony. Mhm. Naprawdę, to jest już sprawa honoru. Ja muszę ten skład dokończyć. Tak blisko być i miałoby się nie udać, to jest... To nie, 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 nie. Dobra, nowa energia, nowa energia. Co jest, kur? Wchodzimy w to teraz na serio. Oj, nie chciałem informa <laughs> klikać, sorry, nie, tego nie będę otwierał, bez jaj. Wchodzimy na całego, jak Konrados teraz. Pozytywnie, proszę bardzo, od razu. Dawaj dwa.
Czemu nie? Czemu nie? Antoni! Antoni Toc Rudiger. Fajnie, że go mamy. Szacunek, że wpadłeś drugi raz, ale dawaj w podwójnym. A nie, on nie dostał. A, to sorry. <laughs> Myślałem, że on jest w tej drużynie Ultimate. O, ta! No i ta jasne, kurde. No i dobrze, ile? No, mówię, pozytywnie, pozytywna energia i cyk od razu. To teraz idziemy po drugiego z rzędu. No, żartowałem. To czekaj, czekaj, zanim. Klub, skład. No i jest Antoni niby. Ale Antoni jest dużo tańszy od Taha. O połowę. Czyli Marquinhos już jest do przepałki w razie co. Podmiana. O, dużo mam tosów w ogóle, to coś tam zrobię od tego De Bruyne'a. Tah wjeżdża tu, -1 zgrania, ale mam to w dupie. I tani był Griezmann. Nie, Rodman była mega tania, to tutaj Antoś. No i wjeżdża plus pół miliona do składu. Okej. Znaczy no plus pół miliona, tam 400 koła, no. Zresztą podliczy się jak będzie trzeba, tak? O, Rodri 9-1, no i trzeba się cieszyć z takich trafów. Idealnie do De Bruyne'a. Ale tych to już wywalam, ja mam dość robienia informów, sorry. Dobra, jest trochę halo policja, bo się kończą paczki. I z tych 8-2 plus tocy nie lecą. O, teraz nawet walkoutu nie ma. No właśnie, takie to życie gracza FIFA. Dobra, to se w sumie weźmy, to wywalmy i spróbuję jeszcze jakieś paki dokręcić i zobaczymy, ile nam od De Bruyne'a wyjdzie. A może bym kupił jeszcze jakąś? Nie, dobra, nie, dzisiaj nie. Ale możemy zrobić tak, że jeżeli wbijecie pod tym filmem też 200 lajków, jak pod poprzednim, to nie dość, że będzie kolejny film, bo kolejny film jest na 90 lajków, to zrobimy ankietę na paczkę kolejną ze sklepu. Niech będzie. Niech będzie. Obym nie żałował później. No dobra. Lecimy. Zobaczymy, ile zrobimy. Od najlepszych lećmy, od najwyżej overallowych, bo no po pierwsze i tak to trzeba będzie zrobić. A po drugie, będą paczki lepsze. Dobra, już widzę. Dupa będzie. Mega dupa. Dobra, Daniel podnieca, idzie stąd i przepalamy taki zestaw i zrobię jeszcze jedno i już nie będę miał. Dobra, kto tam u nas już nie gra? Tadic nie gra. Nie gra na pewno Talala. Buffon, okej, nara. Poszło drugie. Czy trzecie pójdzie? Nie mam pojęcia. Rodman nie gra. O, okej, to dobrze wiedzieć. Nie, ale już ten 9-2 skład nie pójdzie. Nie ma możliwości. Dobra, trzeci skład od De Bruyne'a poszedł, tym razem skład 90. No i tyle chyba dzisiaj. Może jeszcze jak coś wpadnie, bo parę pak dorobiłem, to może jeszcze jakiś przejdzie. Ale no szczerze mówiąc nie wiem. I <laughs> jak powiesz, no co to za skład 20 milionów, ty jak ty robisz kartę SBC, to wejdź i go zrób, stary, powodzenia. W ogóle menadżer bez ryja, ty. No oczywiście z wymiennych z De Bruyne'a nic nie wypadło, bo jak żeby mogło. O, Daniel Parejo, ale co mam zrobić, jak jest wymienny? I spróbuję go sprzedać, może komuś posłuży. Chyba nam pozostaje, widzowie, liczyć na to, że uda mi się z tego bilansu 5-5, chociaż 9 winów wyciągnąć i że coś za FUT Champions wpadnie, bo tutaj jest dramatycznie, no. A i zapomniałem o duplikatach, dobra, to jeszcze informę muszę dokręcić z tego. Chociaż w sumie nie.
W sumie nie, bo paczka za pół miliona niby nie oddała, to jest prawda, gówno mega, ale trafiliśmy kartę do składu od razu, bo no ten tak wleciał, on się nadaje, kosztuje tam 450 kapci około, więc dobry traf, oddaje. Tak jest. Nie można patrzeć na to w ten sposób, że gówno, gówno, dupa, nie nadaje się nic. Tu trzeba patrzeć właśnie dobrze traf. Tak, zgubiłem słowa, coś tego. Się trzeba patrzeć, że dobrze jest, dobrze leci. Jest tak dzisiaj, wczoraj był rtg, codziennie jest jakaś karta za przynajmniej pół bani. Więc jutro kolejna, tak pozbieramy i będzie. Właśnie, podglądu dawno nie robiłem, wow! Nie, myślałem, że coś wpadnie. Szczerze myślałem. Ale wymiennego, żeby tak żadnego nie dało. Tyle tych paczek było. Ja wiem, że to są gówniane paczki, ale tylko tak taktycznie przypomnę, że raz z paczki za 5000 trafiłem Wilson wymienną, która była wtedy warta jakieś 1,5 miliona. Więc jakby da się. Na pewno. Tylko czemu nie akurat teraz, jak potrzebuję? Kończmy chociaż to ocem, proszę. Mam jeszcze jedną. No zakończmy to ocem, zakończmy, kurwa no. <laughs> Nie, no chciałem, naprawdę. Ale dobra, i tak nie ma co narzekać. Nie można, nie można. Jest dobrze. Oddają tocy Ultimate. Pa, mamy Taha, warty. Sprawdźmy to dokładniej. 400 tysięcy będzie na miękko. Więc oddało dzisiaj. Jest dobrze. Teraz tylko dwóch na pomoc jakoś zrobić. Tomka Młynarza i Kevina De Bruyne jakoś wcisnąć. Ewentualnie kogoś na bok obrony, albo zmienimy formację na trzech obrońców. Zobaczymy. Byleby po prostu jutro było nawet lepiej, bym powiedział, czemu by nie. A ja co, lecę zmontować, żeby zdążyć na 18 z wideosem i no pyknę te FUT Championy. Pyknę i zostawię ostatni mecz na odcinek, bo no jak gram więcej na odcinku, zresztą zawsze na odcinku przegrywam, więc oby zrobić tylko 9 winów, ostatni mecz na odcinek, żeby było 9 winów. Pozdro i pamiętajcie, 200 lajków to ankieta na paczkę ze sklepu, a 90 odcinek jutro. PZDry.